Ach, Tino, przepraszam. Już. Witamy wszystkich. Czy wiecie, jaki dzisiaj jest dzień? Huragan. Dzisiaj jest... No jakie święto? Niepodległości? Nie! Święto konia? No nie! Nie wiem. Och. Dobra, specjalnie to zrobiłem. Dzisiaj są urodziny Julii! Co? O kurde, zapomnieliśmy. Musimy jej złożyć życzenia. Lepiej wszyscy razem, skoro mamy czapeczki urodzinowe. Właśnie. Dobrze, to kto zaczyna? Ten, kto zadał pytanie? Och, no dobrze. <coughs> Okej. Droga Julia. Julio, życzę ci z okazji twoich 13 urodzin dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, dobrych ocen w szkole, spełnienia marzeń i ja to zrobię, przecież ja jestem najlepsza w życzeniach. Naprawdę ty? Tak. Twoje życzenia to tam wiesz. Ale życzę ci tego, co powiedziałem. Okej. Dobrze. <clears throat> Julia, życzę ci... <clears throat> Życzę ci... Oczywiście wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Dużo subskrypcji na twoim kanale. Dużo łapek w górę pod filmami. Dużo wyświetleń pod twoimi filmami. Bardzo dużo obserwujących cię na Instagramie. I ogólnie, żebyś dobrze sobie radziła w internetach.
Ja, wspaniały sekretariat, życzę ci, żeby nigdy ci nie zabrakło sił, na przykład podczas sprawdzianu z matematyki. Bo pamiętaj, nawet jeżeli dostaniesz 3, 2 albo nawet 1, to nie poddawaj się i popraw to. Ja, Plika, chcę ci życzyć oczywiście dużo przyjaciół. Miłych, dobrych przyjaciół, którzy będą cię wspierać, kochać. I żeby spełniły ci się wszystkie twoje marzenia. I oczywiście najważniejsze, zdrowia, szczęścia, nie wiem, pomyślności. Nigdy nie przestawaj być szczęśliwa. Bądź po prostu sobą, nie udawaj nikogo i nie bądź nieśmiała. Stań się pewna siebie. Jeszcze ja, twój ukochany koń, chciałem ci życzyć naprawdę wszystkiego najlepszego z okazji twoich urodzin. To już 13 lat. Nieważne ile masz lat. Ważne, z kim obchodzisz te urodziny i kto ci składa życzenia, kto ci daje prezenty. Życzę ci miłych, miłych prezentów, wspaniałego pomyślanego życzenia, kiedy zdmuchniesz świeczki oraz oczywiście wspaniałej atmosfery rodzinnej podczas twoich urodzin. Jeszcze ja, Tina, chciałam powiedzieć, że życzę ci wszystkiego najlepszego oczywiście z okazji twoich urodzin. <clears throat> I żebyś nigdy nie była smutna, żebyś nie narzekała na każdą rzecz, żebyś była po prostu szczęśliwa i po prostu szczęśliwa, wesoła, żebyś rozśmieszała innych. I to tyle z mojej strony. Jeszcze ja, huragan. Chciałem ci jeszcze na koniec życzyć naprawdę wszystkiego najlepszego z okazji twoich urodzin. Tak, wiem, że życzenia się powtarzają, ale nie mieliśmy pomysłu na życzenia <laughs> za bardzo. Mieliśmy, ale zapomnieliśmy. Cicho bądź! No, życzę ci wszystkiego najlepszego, zdrowia, najważniejsze. I życzę ci, żebyś kiedyś wyszła Nie, nie. Nie, cofam to. Życzę ci, żebyś po prostu była kreatywna, wesoła i żebyś by zawsze była szczęśliwa. Te życzenia są dla ciebie, Julio, bo ciebie kochamy. Mimo że tego nie widzisz, to jednak ciebie kochamy. Najważniejsza rzecz to żeby się kochać. Nawet my, jeżeli jesteśmy zabawkami, to ciebie kochamy. Wiedz o tym. Teraz wszyscy razem. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Nasza Julia! Wszystkiego najlepszego, Julio. Jeżeli to obejrzysz, będziemy bardzo wdzięczni. Dobrze, jak.